Na Placu Gryfitów rozpoczęły się obchody Międzynarodowego Dnia Pamięci o Ofiarach Holokaustu. W najstarszej części Dębicy, w której zlokalizowany był niegdyś rynek Starego Miasta, gdzie dziś stoi figura Najświętszej Maryi Panny, zgromadziła się młodzież szkół podstawowych. Wszyscy ruszyli śladami bolesnej historii Żydów, którzy tworzyli integralną część dębickiej społeczności. Ważnym punktem był również las na Wolicy, gdzie znajduje się zbiorowa mogiła dębickich Żydów.
Jak co roku wraz z zastępcą składamy wiązankę kwiatów, żeby uczcić pamięć o pomordowanych tutaj Żydach w tym miejscu. Chcemy, żeby ta pamięć była zawsze żywa.
Wspólnie z przewodnikiem, dyrektorem Muzeum Regionalnego, uczniowie przeszli fragmentem ścieżki żydowskiej Szlaku Dziejów Miasta Dębicy. To była plenerowa lekcja historii. Na zakończenie edukacyjnej wędrówki złożyli kwiaty w miejscu pamięci na placu Rodziny Mikołajkowów.
Młodzi ludzie mają dzisiaj wyjątkową okazję, aby po raz pierwszy po zakupieniu przez miasto synagogi, aby zobaczyć te wnętrza, ale także poznać historię społeczności żydowskiej w naszym mieście. Pan Tomasz opowiedział między innymi o historii synagogi staromiejskiej, także o historii getta, więc nasi uczniowie, uczniowie dębickich szkół dzisiaj mają wyjątkową okazję, aby właśnie zaznajomić się z tą historią społeczności żydowskiej, która przez wiele lat mieszkała w mieście Dębicy.
Dzień pełen refleksji i przemyśleń zwieńczyło spotkanie w Muzeum Regionalnym. Wieczór Galicyjski z żydowskimi mieszkańcami dawnej Dębicy pod hasłem Wspólnota, kultura, codzienność to kolejna inicjatywa przywracająca pamięć o dziedzictwie i historii dębickich wyznawców judaizmu. Do udziału w miejskich obchodach Międzynarodowego Dnia Pamięci o Ofiarach Holokaustu zaprosili Miasto Dębica oraz Muzeum Regionalne w Dębicy.